Ohayo, witajcie na kanale Book Please i dzisiaj mam dla Was króciutki filmik, a to dlatego, że mam dla Was pewną informację. Ale zanim odejdziecie od odbiorników i wyłączycie ten filmik, to powiem Wam, że to jest naprawdę ważna informacja, ponieważ mój kanał ma już 500 subskrypcji, za co Wam niesamowicie dziękuję. No, to jest po prostu niewiarygodne, jak w tak szybkim czasie przyszło Was tyle na mój kanał. Ja się nawet nie spodziewałam kiedyś 100 subskrypcji, a co dopiero 500. No to jest po prostu... O mój Boże, dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście ze mną, że oglądacie mnie, że subskrybujecie mój kanał, komentujecie i tak dalej, i tak dalej. To po prostu jest dla mnie nie do pojęcia, że ktoś chce mnie oglądać. Więc skoro już mam tych 500 subskrypcji na tym kanale, to chciałabym w jakiś sposób to świętować. I nie chciałabym, żeby tylko był jeden filmik z konkursem, bo na pewno na to czekacie, każdy czeka zawsze na konkursik. A że na moim kanale jeszcze nie było żadnego konkursu, to stwierdziłam, że zamiast na rok vlogowania, robienia tego kanału, to zrobię szybciej ten konkurs na 500 subskrypcji, jeśli przed rokiem prowadzenia kanału tak się stanie. No stało się w niewiarygodnie szybkim czasie. Jeszcze raz za to Wam dziękuję. No ale skoro będzie na pewno ten konkurs, to jeszcze informację co do konkursu Wam powiem niedługo. To stwierdziłam, że fajnie by było nakręcić jakieś więcej filmików na ten kanał i zrobić taki tydzień z Book Please. Co wy na to? Bo mi się ten pomysł bardzo podoba i już się nie mogę doczekać, kiedy zabiorę się za kręcenie dla Was filmików, bo to będzie poniekąd też wyzwanie dla mnie, żeby codziennie wrzucać nowy filmik. Ale czemu zapowiadam właśnie ten tydzień z Book Please? No to dlatego, że mam pomysł na 5 filmików i brakuje mi jeszcze dwóch. Więc jeżeli macie jakieś propozycje na, nie wiem, takie filmiki czy coś w tym stylu, bo na pewno będzie jeden tak w tym tygodniu z Book Please i już się nie mogę doczekać, bo zaraz go będę kręcić i mam nadzieję, że naprawdę będzie fajny. Albo chcecie zobaczyć coś w moim wydaniu, to napiszcie mi o tym w komentarzu, żebym mogła zobaczyć, czy to się nada, czy będę w stanie takie coś nakręcić, więc dajcie mi koniecznie znać, co byście chcieli zobaczyć na tym kanale. Kiedy będzie konkurs, jeszcze nie wiem. Może będzie gdzieś w środku tygodnia z Book Please, może będzie na początku, może na końcu, kto wie. Muszę jeszcze dopracować pewne szczegóły i wtedy Wam wszystko powiem. A jeżeli chodzi o konkretną datę tygodnia z Book Please, to myślę, że będzie to gdzieś 8 czerwca albo 15 czerwca, więc jeżeli w poniedziałek 8 czerwca pojawi się filmik pierwszy z tygodnia Book Please, to wiecie, że do 14 czerwca będzie tydzień z Book Please, a jeżeli nie będzie tego 8 czerwca, to na pewno będzie to 15 czerwca. Zobaczymy, jak się wyrobię, bo wiadomo, teraz sesja, nauka i tego typu rzeczy, więc no też sobie wybrałam czas <laughs> na kręcenie tygodnia z Book Please, no. Ja zawsze takie coś wymyślę, kiedy nie mam czasu. To na tyle, co chciałam wam przekazać. Widzimy się w kolejnych filmikach i mam nadzieję, że zrozumiecie, że teraz tak jakoś będzie przed tygodniem Book Please raz w tygodniu filmik, żeby nie było mnie aż za dużo na tym kanale, na tym YouTubie, bo co za dużo to niezdrowo jednak. Dziękuję serdecznie za oglądanie, widzimy się w kolejnych filmikach. Bye bye!